Co ty robisz?
Możemy zacząć nagrywać?
Zrób się biała.
Już mam gdzieś te światło. Hej.
Hej.
Dzisiaj nagrywamy filmik makijaż na ślepo.
Tak.
I od 20 minut szukamy dobrego światła, bo jesteśmy ciemni. A teraz możesz... Aha, tutaj mamy rzeczy, których będzie Tomek używał.
Na ślepo.
No.
Zawiąż. To ja mam sam? Włóż to.
Nie wiem.
Światło uciekło. Możesz zawiązać?
Nie.
Nie bądź taka agresywna.
Nie jest.
Nie lubię w takiej ciszy nagrywać.
Widzisz coś? Od czego zaczynasz?
To wylosowałem.
Aha, okej. I od tego chcesz zacząć.
Mhm.
Dobrze. Nie wiem, jak ty chcesz to zrobić.
Będzie ciekawe. Boisz się?
Bałam się, jak widziałeś, co teraz nie widzisz, to boję się jeszcze bardziej.
Przytrzymasz?
Nie.
Czy ty masz oczy? Nie, ja się boję, nie.
Ja też boję.
Będę cały brudny chyba. Czekaj.
Jezu, nie, ja się boję, ja się boję.
O. Pomalowałem, czy nie?
Nie wiem, nic nie widzę, mam zamknięte oko.
Siedź spokojnie. Będzie to oko. Dobra, nie wiem. Wydaje mi się, że już.
No już! Słuchajcie, świetnie wyglądam. Boże, coś ty zrobił! Nie, nieważne. Mogę wam pokazać, patrzcie, jak super mam pomalowane oczy.
Ale jest coś dobrze? Odłóż.
Jest super. O, szminka wlazła. Dobrze, no.
Szminka to jest?
No.
Ile starczy? Tyle?
No. No.
Boże, gdzie ty masz usta?
Mhm.
To była górna, tak?
Jasne, to była górna.
Dobra.
No.
O, tu będzie dolne. O.
Super wyglądam. Boże, ej nie, ja tego nie wstawię w życiu.
O nie! Chyba wiem, co to jest. To się wysypało.
Pędzel. Pędzel.
Chcesz tym to zrobić?
A do czego to służy?
Co?
No to.
Kurde, wysypiesz mi to. A co dzisiaj myłam?
Do czego to służy?
No do brwi.
O Boże.
I chcesz to zrobić tym?
Nie, czym innym. Tym. Może być?
A, robisz co chcesz. No wysypujesz mi moje pudełko! Powiedziałam ci, że cię zabiję. No to cię zabiję. Ale uważaj na ręce, masz to całe w rękach. Będę miała całą twarz. Dobra, to są moje włosy, czekaj, dobra!
Ale to jest to? Czym się maluje, tak?
No.
To są na brwi.
Mhm.
O. Trzeba jeszcze nakładać?
Nie. Jeszcze?
O, tu nie było chyba. Nie mów, że to jest lewa.
Nie, prawo.
O. Wydaje mi się, że... No i pudełko.
Nie wiem, czy ja planuję wstawić w ogóle ten filmik. Bo jeszcze w takim stanie to ja się nie pokazywałam wam. Aha, pudełko. Tylko weź tą ręką czystą.
Co to jest?
Nie wiem.
To chyba będzie to.
Przynajmniej jedno trafiłeś.
I to jest chyba do policz. Tak?
Nie wiem.
Tak. Powiedzmy.
Teraz będę po prostu super wyglądać.
Jak gwiazda. Ale mi się sypnęło.
Jezus Boże, coś ty zrobił!
Jeżeli pobrudziłem spodnie, to się zabije.
Jezu, nie tak dużo! Czekaj, dobra, masz...
Puść to! To ja robię makijaż.
Ej, nie, ja będę miała całą brudną bluzkę.
To gdzie ten? O, czuję ile tego jest, ale dobra. Dobra. Mam tu całe na ręce.
Masz! Wszędzie to jest! Jezu, zostaw mnie! Kurde, przestań! Jesteś głupi, no co, ja jestem teraz cała brudna.
Sama chciałaś.
Czekajcie chwilę, ja wam przedstawię, co ja mam tu.
Co?
Chcę im pokazać, jak wyglądam. Ale to...
Gdzie masz policzek? Czekaj.
Jezu, przestań, ty masz całe ręce czarne jeszcze z tego. Jesteś głupi i nie no. Ja byłam wyszła z kopalni, słuchajcie. To jest do oczu. Nie, tak się tego nie otwiera.
Trafiłem?
Nie.
Ile kolorów jest?
Jeden. No.
O tu?
Mhm.
O, czekam na to, nie wiem na co. Jest całe pomalowane?
Nie wiem.
Jaki to kolor?
Biały.
A, no to więcej trzeba. Dobra, bo nie widzę.
No.
Starczy. Jakaś kredka.
No.
Do czego?
Do oczu.
Ale konkretnie?
No.
Na pewno widzę.
Tak, widziałeś jakieś kreski na oczach?
No. To na tym, tu.
No, to właśnie. No.
Powodzenia.
No.
Tu.
Nie chcę być ślepa.
I dotąd.
Co mam powiedzieć? Wyłączyło nam się nagrywanie, więc kontynuujemy. Co teraz robisz?
Podkład.
Okej. Fajnie, że teraz podkład na to wszystko. Ale okej.
Na trzy palce, bo ktoś mi zwrócił uwagę, że w jednym robiłem. Zacząłem od czoła.
Jeszcze włosy będę miała zaraz brudne, ale to taki szczegół.
Nie czuję tego, mało mam.
Dobrze, lepiej nie ruszaj tych oczu już.
Oczy. Czekaj.
Boże, uwaliłeś mi całe pudełko, idź mi stąd, czekaj!
Nie.
Czekaj chwilę! Muszę sobie wyczyścić pudełko. Czekaj, włosy muszę wziąć!
Już.
No. No, czekaj, włosy! No. Jezu, nie uwal mnie tym!
O tu, pamiętam, że mnie... Czym?
Ja nie chcę mieć brudnej bluzki, proszę cię.
O.
Jezu, dobra, przestań.
Dobra, starczy.
Nie, i teraz mamy dobre światło, wiesz? Teraz mamy dobre światło. No słuchajcie, patrzcie jak super. I ten podkład na to wszystko, to jest najlepsze rozwiązanie moim zdaniem. A co teraz masz?
Była kredka, więc to możesz wziąć.
To mogę odłożyć, bo tu był eyeliner, ale zrobił kredką, więc...
Ostatnie.
Ostatnia rzecz to jest róż, więc można powiedzieć, że okej. I trafiłeś z pędzlem. Jakiś cud chyba. Otworzyć ci to?
Nie. To było na policzki, pamiętam.
Jezu, dobra, nie możesz, nie musisz pół opakowania na mnie dawać, ale dobra. Przestań tak mówić.
Dobra, to pewnie będziesz miała już za dużo.
Chyba tyle.
Mi całe pudełko wybrudził we wszystkim, co tu było w środku.
Czyste mam ręce?
Pokaż. No weź tu im pokaż, nie mi. No masz teraz już... Nie no, masz dalej brudne.
W podkładzie są chyba.
Ale wszystko dałeś na moją twarz. Się we mnie wycierałeś.
Bo nie, nie.
Chcesz to zobaczyć, czy nie? No to ja też bym nie chciała na twoim miejscu. No więc słuchajcie, tak super wyglądam.
Nie jest źle.
Nie? W ogóle!
No nie. Szminka prawie.
Ja jestem cała czarna i nie wiem, coś ty tu robił. Tu, tu. A tu to w ogóle nie wiem, o co chodzi.
A to jest Na Halloween.
Dobra, więc to było na tyle.
Boże, to widzę na
Ocencie, jak wam się podoba makijaż. Świetnie jest.
kciuk w górę. Bo na pewno się podobało.
Świetnie jest.
Chociaż było spokojnie.
No, więc kciuk w górę, jeśli wam się podobało.
Mam całe brudne ręce.
I możecie napisać, jaki chcecie inny filmik zobaczyć z Tomkiem. W komentarzu. No, więc w komentarzach piszcie.
Pa!
Pa!
Nie ma.
Hej!
Musiałbyś mi powiedzieć, do czego które są.
Może przestać? I patrz, i teraz mamy dobre światło, jak kończymy filmik. Musimy zrobić miniaturkę.